Myślę, że na początku warto jeszcze raz przypomnieć fakty, bo w jednej z podwarszawskich szkół nauczyciele zwracają się do transpłciowej uczennicy żeńskim imieniem, a nie męskim, czyli takim, jakie jest wpisane w akcie urodzenia. To po prostu przejaw empatii dla dziesięcioletniego dziecka, które nie czuje się chłopcem. Ten atak Krystyny Pawłowicz, atak, cynizm, cyniczny atak pełen nienawiści, pełen też hejtu. Myślę, że też wielu z nas nie dziwi. Przyzwyczailiśmy się do wypowiedzi pani Pawłowicz na różne tematy w takim właśnie stylu, w takim właśnie tonie. Natomiast warto pamiętać, że osoby transpłciowe, osoby, które nie identyfikują się z płcią przypisaną im przy urodzeniu, istnieją, żyją obok nas i żyły w każdym społeczeństwie i w różnych czasach. Tutaj warto w tej całej sytuacji przypomnieć też, myślę, że o wielkim nieobecnym, wielkim milczącym, czyli rzeczniku praw dziecka Mikołaju Pawlaku, który nie zajął żadnego stanowiska, nie stanął w obronie dziesięcioletniej uczennicy, próbował wyjaśniać sprawę z dyrekcją szkoły. Natomiast tu warto jasno powiedzieć, panu rzecznikowi pomyliły się adresy. To nie ze szkołą, która dba o uczennicę, trzeba wyjaśniać ten temat, ale z sędzią Trybunału Konstytucyjnego, z Krystyną Pawłowicz, po to, by już więcej nikogo w taki sposób bezwstydny, cyniczny nie atakowała, a zwłaszcza nie atakowała polskich dzieci.
Cześć. Dzisiejszy materiał, co u niektórych może wywołać odruch wymiotny, bo u mnie naprawdę wywoływał nie tylko odruch wymiotny, ale i wściekłość. Chodzi mi o, jak się już domyślacie, o królowej hejtu Pawłowicz. Pawłowicz zapisze się w historii Polski jako jeden z symboli obecnej władzy i to jest pewne. Ten polityk PiS zasiadający obecnie jako sędzia tego fasadowego Trybunału Konstytucyjnego jednak nie daje o sobie zapomnieć. Tym razem Pawłowicz posunęła się, jak mi się wydaje, o jeden krok za daleko. Naświetlając historię z Podkowy Leśnej.
Sprawa jest w sumie, można powiedzieć, bardzo ważna, ale i intymna. Trudno tu powiedzieć, co Pawłowicz chciała zyskać w ten sposób. No, nie jestem psychiatrą i w jej głowie pewnie jest taki bajzel jak w całym rządzie PiS. Najbardziej szokuje fakt, że dotyczy to jej hejt, dotyczy dziesięcioletniego dziecka. Ta, nazwijmy to prawniczka, znana z wielu hejterskich wypowiedzi, zrobiła coś, czego się wydaje nikt wcześniej by się nie spodziewał. Jej wpis wywołał również rój troli pisowskich, które w komentarzach wymierzają kolejne ciosy w to dziecko i dyrekcję szkoły. Do tej pory wszyscy znali Pawłowicz z knajackiego języka, jednak dotyczącego dorosłych. Takie nazywanie ludzi bydłem, szmatami to w jej wykonaniu było standardem. Jak widać, dla Pawłowicz nie ma żadnych świętości. Sprawa jest niewątpliwie dość mocno kontrowersyjna. Każdy może ją oceniać po swojemu. Ja nie będę jej oceniał publicznie, bo nie ma na tyle nawet niecenzuralnych słów, żeby wyrazić to, co o niej myślę. Tak się zastanawiam, czemu miał służyć ten jej wpis w ogóle. Jedynym efektem będzie zaszczucie rodziny i dalsze napiętnowanie tego dziecka. Publiczny outing spotkał się również z ostrymi reakcjami w sieci. Jeden z internautów napisał coś takiego: sędzia Trybunału Konstytucyjnego publikuje dane umożliwiające zidentyfikowanie dziesięcioletniego dziecka, wciągając je w sam środek dyskusji światopoglądowej w Polsce, narażając na nękanie. Myślałem, że są jeszcze jakieś granice, których się nie przekracza. No, ja temu panu mogę powiedzieć, że u Pawłowicz, jak widać, nie ma żadnych granic.
Do dyskusji dołączyło się kilka osób z tak zwanej dobrej zmiany. Pojawiły się wręcz postulaty, żeby odebrać dziecko rodzicom. No, witamy w średniowieczu. I co, że jak odbiorą to dziecko rodzicom, to co, nagle przestanie być transpłciowe? No, idiotyzm, nie wiem, kto w tym PiSie siedzi, no sami debile chyba. Trudno zrozumieć, co trzeba mieć w głowie, żeby posunąć się do pisania takich rzeczy. No, nie ogarniam tego. Tak nawiasem mówiąc, czy ktokolwiek z nich zadał sobie chociaż trud, żeby poznać historię trochę lepiej tej rodziny, niż, nie wiem, opierają się tylko na krótkim wpisie tej hejterki Pawłowicz. Niestety nie jest to pierwsza taka skandaliczna historia polityka PiS zasiadającego w Trybunale tej Julii Przyłębskiej. Tutaj chodzi o wpisy związane z dziećmi. Jak robiłem też o tym filmik, ale też pewnie o tym wiecie. Kilkanaście lat temu ten komunista Piotrowicz bronił podkarpackiego pedofila. Zapewne niebagatelny wpis miało to, że był nim ksiądz katolicki. Piotrowicz wtedy, tak dla przypomnienia powiem wam, w ten sposób bronił tego zboczeńca. Dzieci spontanicznie przybiegały do niego, obejmowały go. On również dzieci przytulał do siebie, głaskał. Zdarzało się że tak, że i pocałował. Zdarzało się, że jednocześnie na kolanach siedziało kilkoro dzieci. Dzieci były szczęśliwe i zadowolone. Tak mówił Piotrowicz, bronił tego zboczeńca. Ale jak się później okazało, sąd potwierdził, że dochodziło do molestowania. Zarzuty okazały się prawdziwe. No ale oczywiście co innego PiS i tacy jak Piotrowicz mogą robić, jak tylko bronić zboczeńców w sutannach, a dzieci piętnować. A to, że Pawłowicz podała imię dziecka, wskazała szkołę, powiem wam, że zaszczucie tej rodziny jest tylko teraz kwestią czasu. To dziecko ma 10 lat. Ta chora i podła kobieta Po prostu, nie wiem, jest naprawdę, ją powinno się izolować od społeczeństwa. A partii i prezydentowi no tylko pogratulować zrobienia z niej sędziny Trybunału Konstytucyjnego. Dobra zmiana i rewolucja moralna w jednym. No, oczywiście z dużą dozą miłosierdzia chrześcijańskiego. Podobało mi się wypowiedź Andrzeja Rozenka. Powiedział do Pawłowicz coś takiego. Jesteś łajzą, będziesz traktowana jak chamka. To znaczy on to wpisał na Twitterze i tutaj zacytuję. Pawłowicz, jesteś łajzą. Użyłaś tego dziecka do swoich politycznych, wynaturzonych działań. Wykazałaś się skrajnym chamstwem, będziesz więc traktowana jak chamka. Zero litości, ty pseudo-sędzino z zatrapy Trybunału. No, pięknie to ujął, no chyba tutaj nic dodać, nic ująć. No i oczywiście, bo nie mogłoby być inaczej, jeden z pisowców, pseudosędzia Nawicki, wziął w obronę oczywiście nie dziecko, ale Pawłowicz. Powiedział coś takiego: nie pozwolę obrażać pani sędzi. No, wyobrażacie to sobie? Zdaniem Nawickiego, członka Krajowej Rady Sądownictwa, czyli pseudo-KRS, Krystyna Pawłowicz atakowana jest przez osoby, i tu uwaga, pozbawione honoru. No kurwa mać, co za bydle jebane, no. Nie broni dziecka, tylko jeszcze ludzi, którzy bronią dziecka, nazywa ludźmi pozbawionych honoru. No, czy może być większe skurwysyństwo w tym temacie? No, bo tu inaczej chyba nie można tego nazwać. Dodał jeszcze, pani sędzia stała się celem ataków osób niegodnych i pozbawionych zdolności honorowej, napisał Nawicki na Twitterze. No, tutaj nie chcę zbytnio tego człowieka komentować, bo boję się, że troszeczkę przesadzę i pojadę za mocno. Ale podsumowując, powiem wam tak, umieszczenie przez Kaczyńskiego tej chamskiej Pawłowicz w Trybunale Konstytucyjnym doskonale Obrazuje upadek tej instytucji. Siedzi tam razem z prokuratorem stanu wojennego Piotrowiczem. Te dwie osoby powinny zostać natychmiast usunięte razem z tą pseudo przewodniczącą Przyłęcką, bo te osoby nie mają żadnych, ale to żadnych kwalifikacji, aby o czymkolwiek decydować. Do tego oni ten urząd po prostu zamienili w chlew, a nie w ważną instytucję państwową. Według tej pseudologiki pisowców 30-letni syn Szydłowej był dzieckiem, o którym nie wolno pisać. Dziesięcioletnie transpłciowe dziecko nie jest już dzieckiem i można je zgnoić. Powiem wam tak, próbuję znaleźć na to jakieś słowa, ale nie przychodzi mi nic lepszego do głowy. Oni są po prostu pierdolnięci, no tak krótko mówiąc. Zauważcie też jedną małą taką zbieżność. PiS jako partia nigdy za żadną wypowiedź Pawłowicz nie przeprosił. A te pomyje z ust Pawłowicz wylewały się przez lata hektolitrami. A dlaczego? Bo Pawłowicz to jest istota tej partii. To podszyte kompleksami chamstwo, buta, podłość, zatrzetrzewienie, to jest wszystko w jednym. Ona po prostu jest PiS-em. Ona, może tak powiem, gdyby partia była człowiekiem, to by była właśnie Pawłowicz. I na tym będę kończył. Dziękuję jak zawsze za oglądanie, subowanie i komentowanie. A prawdopodobnie od przyszłego tygodnia, nie od tej niedzieli, a od przyszłej zacznę w niedzielę live'y. Także wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Tam będziemy mogli sobie porozmawiać na żywo, przedyskutować. Będziecie mieli jakieś pytania, sugestie. Zawsze co na żywo, to na żywo. Tylko prośba, jeśli możecie, piszcie w komentarzach, czy wolicie do południa, po południu, czy pod wieczór. Ja się do Was w niedzielę mogę dostosować. Także to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Trzymajcie się, cześć.